Dzisiaj uruchamiamy drive-thru w Ostrowie Wielkopolskim. Jest to trzecie miejsce na mapie Wielkopolski, w którym to drive-thru zostało uruchomione. Przypomnę, że pierwsze to był Krotoszyn, powiat krotoszyński, bowiem tam jest najwięcej zakażeń w Wielkopolsce w przeliczeniu na liczbę mieszkańców. Jest to trzeci powiat w Polsce pod kątem ilości osób zarażonych. Następnie przenieśliśmy się do Kalisza, ponieważ w Kaliszu z kolei liczba bezwzględna zakażonych jest najwyższa w Wielkopolsce i dziś trzecie miejsce to Ostrów Wielkopolski. Bardzo się cieszę, że możemy tutaj dzisiaj tę akcję zainaugurować. Oczekiwali tego mieszkańcy Ostrowa. Południowa Wielkopolska na mapie Wielkopolski jest obszarem najbardziej zarażonym. Natomiast chcę mocno podkreślić, że sytuacja w Wielkopolsce jest opanowana. Codziennie mamy wojewódzki sztab kryzysowy, jesteśmy w stałym kontakcie z włodarzami miast i powiatów, które są zarażone. Mamy jeszcze na mapie Wielkopolski też takie powiaty, w których ta liczba osób zarażonych jest naprawdę niewielka lub nie ma ich też wcale, co nie znaczy, że też tam nie trafimy z drive-thru, aby tych testów wykonywać więcej. Na dzień dzisiejszy wykonaliśmy ponad 61 tysięcy testów w Wielkopolsce. Jesteśmy drugim województwem w Polsce pod kątem ilości wykonanych testów. Ostatnio średnia dzienna wykonywanych testów wynosi 2,5 tysiąca. Oczywiście udaje nam się to dzięki rewelacyjnej współpracy z Wojskami Obrony Terytorialnej. Z tego miejsca serdecznie dziękuję żołnierzom za tę ogromną aktywność. Ogromne podziękowania dla ministra Obrony Narodowej, który pozytywnie rozpatrzył mój wniosek o delegowanie Wojsk Obrony Terytorialnej do z jednej strony drive-thru w Wielkopolsce, a z drugiej strony do dedykowanych karetek wymazowych, które mamy dla DPS-ów. 8 takich karetek jeździ, one są zaopatrywane przez właśnie Wojska Obrony Terytorialnej i w tym tygodniu planujemy na koniec tygodnia mieć sprawdzone wszystkie DPS-y w Wielkopolsce. Ponad 8800 osób, które będą wymazane, będą miały wyniki. Tym samym panujemy nad sytuacją w DPS-ach, w wielkopolskich DPS-ach. W tej chwili na Kilkadziesiąt DPS-ów, które mamy w Wielkopolsce, DPS-y z koronawirusem. Tych DPS-ów z koronawirusem jest niewiele, bo 3 na terenie Wielkopolski, ale tak jak powiedziałem, w pełni nad tą sytuacją panujemy. Jesteśmy w stałym kontakcie z organami prowadzącymi te DPS-y, bo to są samorządy czy też powiaty. Tak? W przypadku Kalisza jest to prezydent miasta, w przypadku Psar jest to starosta ostrowski. Szanowni Państwo, oczywiście na tej mapie drogowej drive-thru pojawiają się już kolejne miasta i powiaty, które mamy w pełni zaplanowane. Jesteśmy po kontakcie z włodarzami. Włodarze bardzo dobrze przyjmują tą informację, że to właśnie u nich na terenie ich miast i powiatów te drive-thru powstaną. Kolejnym powiatem, do którego trafimy po Ostrowie Wielkopolskim, będzie powiat pleszewski. Będziemy w Pleszewie. Mamy oczywiście już kolejne miejscowości zaplanowane, ale sytuacja w Wielkopolsce, jak Państwo wiecie, jest dynamiczna. Pod koniec tygodnia pojawiła się informacja o wzroście liczby zarażonych w powiecie kępińskim. Reagujemy na to na bieżąco, jesteśmy w stałym kontakcie ze sztabem zarządzania kryzysowego w powiecie, z służbą sanitarną, z właścicielami firmy, w której problem wystąpił. I panujemy w pełni nad sytuacją, stąd też chcemy przemodelować mapę drive-thru i skierować ten drive-thru w najbliższym czasie do Kępna, tak aby tam uspokoić mieszkańców, aby sprawdzić, jak to wygląda. Dziś mogę powiedzieć, że wiele działań, które wdrożyliśmy chociażby w powiecie krotoszyńskim, zostało bardzo dobrze odebranych przez mieszkańców. Dedykowałem specjalny numer telefonu i adres mailowy, tam wymienialiśmy różnego rodzaju spostrzeżenia, było to bardzo dobrze odebrane i można powiedzieć w pełni, że też jeśli chodzi o Krotoszyn, to ta sytuacja się stabilizuje. Z tego miejsca jeszcze raz serdecznie dziękuję Wojskom Obrony Terytorialnej, panu pułkownikowi za ogromne zaangażowanie. Dziękuję pięknie Inspekcji Sanitarnej, panu dyrektorowi Andrzejowi Bilińskiemu, który wykonuje na co dzień tytaniczną pracę, jeśli chodzi o walkę z koronawirusem na terenie powiatu ostrowskiego. Ogromne podziękowania dla pani prezydent Beaty Klimek za tak wspaniałe zorganizowanie tego miejsca. Myślę, że o tym też więcej powie pan pułkownik. Dziękuję wszystkim, którzy są na bieżąco zaangażowani i zatroskani o dobro mieszkańców Wielkopolski, a w tym przypadku powiatu ostrowskiego. Są z nami parlamentarzyści, pan Jan Mosiński, pan Tomasz Ławniczak, którym też serdecznie za to zaangażowanie dziękuję. Szanowni Państwo, to tyle z mojej strony. Oczywiście jestem do dyspozycji, jeśli będą jakieś dodatkowe pytania. Dziękuję bardzo.
Panie pułkowniku, prosimy o zabranie głosu.
Dzień dobry. W dniu dzisiejszym Wojska Obrony Terytorialnej, żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej rozłożyli mobilny zespół wymazowy. Tak jak pan wojewoda powiedział już wcześniej, jest to nasza trzecia lokalizacja. Po Krotoszynie, Kaliszu jesteśmy w Ostrowie Wielkopolskim. Tutaj zwiększyliśmy przepustowość tego punktu do 200 wymazów na dzień, także myślę, że wszystkie osoby, które zgłosiły się do sanepidu, takie badanie będą miały wykonane. Co mogę jeszcze powiedzieć? Jeżeli chodzi o zabezpieczenie, jeżeli chodzi tutaj o pomoc miasta w realizacji przedsięwzięć związanych z uruchomieniem tego punktu, to jak najbardziej wszystko było wzorowo, mogę powiedzieć, i tu podziękowania z naszej strony, wszyscy jesteśmy zadowoleni. Jeżeli chodzi o zadania, które będziemy realizować w przyszłości, to powiem tak, że jesteśmy gotowi z tym punktem pojechać w każde wskazane miejsce. Oczywiście na wniosek pana wojewody pojedziemy, rozwiniemy i będziemy realizować te wymazy. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo.
Ile osób obsługuje takie drive-thru?
Znaczy się, to jest około 50 osób, jeżeli chodzi o rozwinięcie, obsługę, zabezpieczenie.
A na co dzień, tak jak pobiera się, to ile osób?
Znaczy się, jeżeli chodzi o to, pracują 4 zespoły, które pobierają wymazy.
A w zespole jest liczba ile?
Dwie osoby plus dwóch pomocników.
Dziękuję.
Dziękuję, panie pułkowniku. Ja tylko przypomnę, że jest z nami także pan poseł Tomasz Ławniczak, a poproszę teraz o zabranie głosu pana inspektora Tadeusza Andrzeja Lipnickiego. Proszę bardzo.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Wspólnie z Wojskami Obrony Terytorialnej Państwowa Inspekcja Sanitarna, w tym Państwowa Inspekcja Sanitarna z Ostrowa Wielkopolskiego, bierze czynny udział w wymazach, które tutaj w drive-thru są prowadzone w Ostrowie Wielkopolskim. Dwa zdania na temat sytuacji epidemiologicznej naszego powiatu. W powiecie odnotowaliśmy do tej pory od początku epidemii 122 przypadki zachorowań na COVID-19. W chwili obecnej około 300 osób mamy w kwarantannie. To znaczy, że były to osoby, które miały kontakt z osobami zakażonymi. Niestety na terenie powiatu ostrowskiego zmarło 7 osób z powodu tej choroby. Z reguły były to też choroby współistniejące przy COVID-19, no ale to jest ta smutna statystyka. Natomiast z pozytywnej statystyki chciałem Państwa poinformować, że 43 osoby to już są ozdrowieńcy, czyli osoby, u których całkowicie nastąpiło wyleczenie z choroby COVID-19.
I może jeszcze takie jedno zdanie, proszę Państwa. Ta sytuacja wymazowa, którą dzisiaj prowadzimy, ma bardzo istotne znaczenie dla oceny epidemicznej stanu powiatu ostrowskiego, dlatego że w gruncie rzeczy takich dużych badań, które przewidziane są na około 1000 osób, nie prowadziło się do tej pory. I tutaj dzięki inicjatywie pana wojewody, przy współudziale bardzo czynnym Wojsk Obrony Terytorialnej i skromnej mojej osobie, czyli Inspekcji Sanitarnej, będziemy mieli orientację, jak wiele osób na terenie powiatu ostrowskiego są nosicielami, czyli osobami, które stwarzają zagrożenie dla osób trzecich, ponieważ mogą zarażać, a u których nie ma objawów, ponieważ te wszystkie osoby, które tu się zgłaszają, to nie są osoby objęte kwarantanną, to są dowolni obywatele, którzy mają chęć zbadania się w kierunku SARS-CoV-2 ze względu na to, że gdzie indziej takich możliwości nie mieli. Byłbym bardzo zadowolony, abyśmy po zakończeniu tej całej akcji ilość osób, u których stwierdzimy koronawirusa, żeby to była liczba mała. Natomiast oczywiście, jeżeli będzie to liczba sięgająca powiedzmy 0,5% czy 1%, to również ma ogromne znaczenie dla nas, ponieważ będziemy mogli te osoby podjąć w kwarantannę i stworzyć taką sytuację, która pozwoli nam na zabezpieczenie transmisji wirusa dalej do społeczeństwa. Dziękuję bardzo.
A czy jeszcze można się zapisywać?
Proszę Państwa, zapisywać się można przez cały tydzień. W związku z tym nie ma żadnych problemów, ponieważ tutaj Wojska Obrony Terytorialnej zwiększyły ilość w stosunku do Kalisza i w stosunku do Ostrowa ilość osób, która może być poddana tym badaniom, więc na dzień dzisiejszy nie mam żadnych informacji, które by mówiły o tym, że zapisy się zakończyły, wręcz odwrotnie. Po dzisiejszej liście widzę, że są tutaj jeszcze dosyć znaczące rezerwy. W związku z tym zachęcam do zgłaszania się, do informowania o chęci dokonania tego typu badań. Numer telefonu jest na naszej stronie internetowej, jest to numer Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Poznaniu. Bardzo serdecznie Państwa zapraszam do wykonania tych wymazów.
Ja mam jeszcze pytanie odnośnie ozdrowieńców i chęci oddawania osocza przez te osoby. Czy ma Pan takie informacje, czy takie osoby już się zgłaszają i czy już jakieś osoby swoje osocze oddały?
Jest to jedna z metod leczenia, jak okazuje się zupełnie skuteczna. Natomiast tymi sprawami zajmują się poszczególne kliniki oraz ośrodki pobierania krwi. W związku z tym inspekcja sanitarna nie jest tym organem, który ten temat prowadzi.
Dziękuję, panie dyrektorze. Poproszę panią dyrektor Beatę Klimek o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, ja może zacznę od tego, że podkreślę bardzo dużą rolę, znaczenie i wagę współpracy pomiędzy różnymi instytucjami w walce z pandemią. I tak miasto Ostrów Wielkopolski od wielu tygodni bardzo ściśle współpracuje ze służbami pana wojewody, z panem wojewodą, ze służbami starosty ostrowskiego, z panem starostą, ze służbami ostrowskiego sanepidu i z panem inspektorem. Tylko takie współdziałanie i taka dobra, konstruktywna współpraca daje bardzo konkretne efekty. I dziś za tę współpracę chciałam bardzo podziękować, bo my, samorządowcy, wójtowie, burmistrzowie i prezydenci polskich miast z tą sytuacją mamy do czynienia po raz pierwszy. Uczymy się postępowania w tej kryzysowej sytuacji i dlatego takie merytoryczne wsparcie było nam niezwykle potrzebne. I też chcę powiedzieć, że i pan wojewoda, i jego służby, i pan inspektor sanitarny z cierpliwością odpowiadają na wszystkie nasze pytania, a tych pytań naprawdę każdego dnia rodzi się bardzo dużo. To są pytania o to, jak odbierać i zagospodarowywać odpady od osób objętych kwarantanną. To są pytania o to, jak zabezpieczać w sposób właściwy wodę i ścieki przy prowadzonych miejskich inwestycjach. To jest szereg wyzwań, przed którymi stajemy tak naprawdę codziennie. I dzisiaj uruchomienie tego mobilnego punktu, gdzie mieszkańcy Ostrowa Wielkopolskiego mogą się wymazać, mogą się przetestować, jest kolejnym etapem tej współpracy i też, panie wojewodo, bardzo serdecznie dziękuję za tę inicjatywę. Kiedy rozmawialiśmy na ten temat, od razu powiedziałam, że jesteśmy tutaj w pełnej gotowości, aby wspomóc organizację tego mobilnego punktu pobrań. Dziękuję też panu pułkownikowi, jego służbom, bo tak naprawdę wystarczyło nam kilka spotkań, żeby ustalić wszystkie szczegóły, a tych szczegółów jest całkiem dużo do zorganizowania, ale myślę, że jesteście Państwo z Ostrowa Wielkopolskiego zadowoleni. Zrobiliśmy wszystko, aby organizacja tego punktu przebiegała w sposób profesjonalny i cieszę się też bardzo, że mogliśmy wspomóc Państwa w tym działaniu i też wesprzeć w W innych obszarach, które były tutaj potrzebne do tego, aby ten punkt zorganizować. Myślę na przykład o zakwaterowaniu Wojsk Obrony Terytorialnej, o zorganizowaniu całej tej kuchni, która towarzyszy temu punktowi. Że ten punkt i był oczekiwany i jest potrzebny w Ostrowie Wielkopolskim, świadczy zainteresowanie mieszkańców naszego miasta. Wiemy, że w tej chwili zapisy są już na wtorek i środę. Dużo osób z tej szansy przetestowania się chce skorzystać. I ja bardzo się cieszę, że mieszkańcy Ostrowa taką szansę otrzymali, bo jak wiadomo, zwiększa to poczucie bezpieczeństwa. Więc raz jeszcze bardzo, bardzo dziękuję i zachęcam ostrowian do tego, aby dzwonić do sanepidu, rejestrować się do systemu i korzystać z tego mobilnego punktu pobrania próbek, wymazów do badań. Bardzo serdecznie dziękuję.
Zachęca pani do udziału, czy pani też się zapisała?
Nie zapisałam się. Myślę, że w pierwszej kolejności te miejsca zostawiam mieszkankom i mieszkańcom Ostrowa Wielkopolskiego. To oni są dzisiaj dla nas najważniejsi. Ich bezpieczeństwo, ich poczucie tego, że są zdrowi, stawiam na pierwszym miejscu, dlatego najpierw mieszkańcy Ostrowa Wielkopolskiego.
Dziękuję pani prezydent. Panie wojewodo, jeszcze uzupełniająco, tak?
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, jeszcze chciałem nawiązać do badań krotoszyńskich i kaliskich, bo o tym miałem też Państwa poinformować. Jeśli chodzi o Krotoszyn, to 302 osoby zostały przebadane, z tego dwie osoby dodatnie okazały się w tym badaniu. Jeśli chodzi o Kalisz, to prawie 800 osób przebadanych, z tego na dzień dzisiejszy mamy 3 dodatnie wyniki, ale czekamy jeszcze za potwierdzeniem wyników piątkowych, więc tak wygląda ta skala w kontekście badań w tych dwóch powiatach. Życzę oczywiście wszystkim ostrowianom i mieszkańcom powiatu ostrowskiego, żeby mieli tylko ujemne wyniki, żeby tutaj te statystyki były jeszcze lepsze niż w tych poprzednich powiatach. Pani prezydent powiedziała też o tej współpracy. Ja myślę, że to jest niezwykle ważne właśnie w tych czasach, które są dla nas wszystkich trudne. Współpraca rządu z samorządem jest kluczowa i za tę współpracę jeszcze raz serdecznie dziękuję, bo ona ma służyć mieszkańcom powiatu ostrowskiego, mieszkańcom Wielkopolski i jestem przekonany, że dzięki tej efektywnej współpracy nasza walka z COVID-19 będzie jeszcze bardziej skuteczna i efektywna. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panie wojewodo i zapraszam pana posła Jana Mosińskiego do zabrania głosu.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, mobilny punkt pobierania wymazów to jeden z elementów walki rządu Prawa i Sprawiedliwości Przy współpracy z samorządami z koronawirusem. W skali Wielkopolski dzięki operatywności pana wojewody i współpracy z samorządami, no w tym przypadku z samorządem ostrowskim, z miastem Ostrowem Wielkopolskim i innymi miastami będzie można przebadać kilka tysięcy Wielkopolan, którzy będą chcieli poddać się temu badaniu. Jedno jest pewne, każda złotówka dedykowana w walkę z koronawirusem jest złotówką skutecznie inwestowaną, że tak można powiedzieć. Czyli środki, które są przekazywane na walkę z koronawirusem, przynoszą powoli pewne efekty, bo spójrzmy tak obiektywnie, ten koronawirus w wyniku różnych działań, jednym z nich jest oczywiście drive-thru, wypłaszcza się. Środki dedykowane ze budżetu Ministerstwa Obrony Narodowej, czy też innych budżetów, to są środki, które pochodzą w ramach tarczy antykryzysowej. 330 miliardów złotych, z czego w tarczy 3.0 100 miliardów bezpośredniej pomocy dla przedsiębiorców. To jest też bardzo ważne, ale wróćmy na chwilę jeszcze do kwestii koronawirusa. Więc te kilka tysięcy mieszkańców Wielkopolski zostanie przebadanych i jak już tutaj powiedział pan wojewoda, ten odsetek potwierdzających nie jest wysoki. Oczywiście każdy przypadek jest tragedią, jest problemem dla osób, których to dotyka. Natomiast bez wątpienia, chcę jeszcze raz to podkreślić, wszelkiego rodzaju służby nad tym panują i chciałem też tutaj podziękować panu wojewodzie za to, że wychodzi też poza pewien obszar jego obowiązku, bo przecież współpraca z DPS-ami, które podlegają samorządom terytorialnym, jest tego potwierdzeniem, że nie tylko organizacja tego typu punktów, ale również wsparcie jednostek samorządu terytorialnego w walce z koronawirusem. Już tak na koniec, szanowni państwo, pojawiają się głosy, które bagatelizują koronawirus. Przestrzegam przed tym. Przestrzegam przed tym, żeby nie bagatelizować tych obostrzeń. One są spowalniane z tygodnia na tydzień. Natomiast generalnie proszę bardzo, zwłaszcza mieszkańców Ostrowa Wielkopolskiego, bo tutaj jesteśmy, to jest też moje miasto, w jakiś sposób powiązane rodzinnie, żeby jednak te maseczki nosić prawidłowo, nie na brodzie, nie na nosie czy na czole, tylko tak jak zalecają to służby sanitarne i tego się trzymać. Wówczas bez wątpienia pokonamy tego koronawirusa. To jest kwestia czasu i tym optymistycznym akcentem dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję, panie pośle. Proszę o zabranie głosu pana posła Tomasza Łatoszeka. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, 2,5 miesiąca temu, 4 marca, zanotowano w Polsce pierwszy wypadek koronawirusa. 2,5 miesiąca mija od tamtego czasu i w Polsce przeprowadzono około 600 tysięcy testów na CoV-2. Teraz dzięki uruchamianiu punktów takich jak dziś to jeszcze przyspieszy. Niektórzy w debacie publicznej zwracają uwagę na to, że powinno testów przeprowadzać się więcej, natomiast nasz sąsiad, bogate Niemcy, które łożą na walkę z koronawirusem ogromne środki, są w stanie przykładowo przebadać wszystkich swoich obywateli w ciągu 3-4 lat. Wydajność niemieckich służb laboratoryjnych w tym zakresie wynosi mniej więcej 15-20 milionów w skali roku. Żaden kraj nie jest w stanie po prostu tego przeprowadzić i to chcę mocno podkreślić. Aczkolwiek tego rodzaju uruchamianie punktów takich jak dziś na pewno przyspieszy i bardzo mocno wceluje się w potrzeby społeczne. Druga rzecz, którą chcę powiedzieć, to to, że wprawdzie mamy już tendencję zniżkową, te dane i wykresy wypłaszczają się, jeśli idzie o stopień zachorowań, ich stosunek do aktualnie zarażonych i tak dalej. Gdyby odjąć punktowo województwo śląskie, mielibyśmy dziennie albo kilkadziesiąt, albo sto kilkadziesiąt w ostatnim tygodniu zarażeń w skali kraju. Województwo śląskie tutaj nadrabia, ponieważ dzień w dzień ponad połowa, czasem ponad 2/3 to zarażenia w tej chwili już z tego województwa w ciągu pierwszej połowy maja, ale dziś wchodzą następne luzowanie obostrzeń, ale również, tak jak kolega Jan Mosiński, przez lekceważeniem i przed takim poczuciem, że właściwie walkę z koronawirusem już wygraliśmy. Jeszcze nie wygraliśmy. Jeżeli wszyscy będziemy samozdyscyplinowani, to i oczywiście będziemy reagować na działania ministerstwa i propozycje Ministerstwa Zdrowia, to wtedy rzeczywiście ta walka z koronawirusem będzie skuteczna. Rząd polski jako jeden z pierwszych skutecznie zareagował na pojawienie się pandemii, stąd wyniki wszystkich tak pod względem wszystkich danych, tak pod względem liczby zarażeń, jak i pod względem śmiertelności są u nas zdecydowanie lepsze aniżeli w innych państwach europejskich, a jednak trzeba przestrzegać, trzeba powiedzieć, że to nie tylko rząd, ale też reakcja społeczeństwa, samozdyscyplinowanie społeczeństwa przysłużyło się tym dobrym wynikom, mimo że oczywiście przeżyliśmy ponad 900 tragedii w 900 kilkudziesięciu rodzinach. Szanowni Państwo, od dziś będzie można już chodzić do fryzjera, ale oraz do innych punktów. Natomiast przestrzegam przed zbyt luźnym traktowaniem tych wszystkich nakazów i poluzowań. Trzeba zachowywać samodyscyplinę.